Hej, witam was serdecznie na otwieraniu rocznicowych skrzynek. No, powiem wam szczerze, że jestem zadowolony z ilości zdobytych lootboxów. Mam ich aż trzydzieści pięć. To jest całkiem spoko ilość, zazwyczaj mam na openingu po dwadzieścia pięć trzydzieści. To je sobie dzisiaj wszystkie otworzymy. Jak też sami widzieliście, mam jeszcze e, legendarne mm, rocznicowe skrzynki z łupami, gdzie jest gwarantowana jedna legenda. Otworzymy sobie jedną. I ta jedna, którą otworzę, to jest ta, która czekała na mnie cały rok. Zawsze sobie zostawiam jedną, a tą drugą też sobie zostawię i na przyszłej rocznicy ją otworzę. Taki prezencik sobie robię, takie wyczekiwanie. Mhm, ale też jak mówiłem na poprzednim e, filmie, otworzę sobie też w końcu e, skrzynki. Nie wiem, czemu tego nie robiłem w trakcie eventów, ale je sobie w końcu pootwieram. Zobaczymy, co mi wypadnie. Widzicie, dużo, dwadzieścia jeden tutaj. No tu już tylko trzy. Tutaj trzynaście. To nie wiem, czy otworzę teraz, czy na letnie igrzyska, bo w zeszłym roku nie było filmu. No i jeszcze zwykłe lootboxy. I jak widzicie, też mam piętnaście tysięcy kredytów. Z tych wszystkich skrzynek, które otworzę, na pewno kilka tysięcy kredytów zdobędę. I właśnie tak jak mówiłem, chciałbym w końcu sobie uzupełnić na fulla swoją kolekcję przedmiotów kosmetycznych. Kupić już, nie przejmować się kredytami, wydać wszystkie. Zbieram od samego początku grania w Overwatcha, zbieram te kredyty, więc pora je wydać. A co mi tam? <laughs> Gorzej będzie ze, ze skórkami, które kosztują trzy tysiące kredytów. Sądzę, że na nie już mi nie starczy pieniążków. Ale dobra, zaczynamy. Jeszcze jed... Jeszcze nie zaczynamy, przepraszam. <laughs> Jeszcze jedna informacja. Um, co roku na rocznicę Blizzard uruchamia coś takiego jak weekend z podwójnym doświadczeniem. W tym roku jeszcze takiej informacji nie dostaliśmy, czy takie coś ruszy. Nie wiadomo, czy się pojawi. Bardziej prawdopodobne jest to, że się pojawi. Dwa razy z rzędu było, więc teraz też powinno być, ale jeszcze nic nie wiadomo. Miejmy nadzieję, że będzie w ten weekend, a nie w następny, bo nie cały następny weekend nie ma w domu. Szkoda by było ominąć weekend z podwójnym doświadczeniem. No dobra, moi drodzy, zaczynamy otwieranie. Pierwsza skrzynka. Ta pierwsza to też jest ta, która na mnie czekała cały rok. No i co na mnie czekało? Fioletowy przedmiot. A, kasa. Dobra, dobra. Lubię pieniążki. Lubię, jak jest kasa w lootboxach. Mhm, dobra. No to teraz to była ta, która na mnie czekała cały rok. To jedziemy z, ze zdobytymi skrzynkami z tej edycji. Pamiętajcie też, właśnie mogą wypaść, wypaść przedmioty z innych wydarzeń sezonowych. Tutaj mamy e, same nówki z rocznicy. No to jedziemy dalej.
Fiolet. Lubię fiolet. Fara. O, widzicie, jest fara. Włókno węglowe. Dużo skórek e, mają właśnie nazwę włókno węglowe. Podoba mi się ta, e, te, te, te ujednolicenie, że właśnie są skiny z tego samego motywu. No i mamy pozę z letnich igrzysk, poza której nie mam. Dobra, TeKo. Przyspiesz tempa. Przyspiesz tempa. trzydzieści pięć lootboxów. To jest całkiem sporo. Otwieramy jedną za drugą. Oj, proszę bardzo, to co tutaj mamy? Prezentacja zagrania, ale to jest prezentacja zagrania, która zawsze jest. No i mamy tutaj włókno węglowe dla Divy, Północ, ale to jest z serii włókno węglowe, widać wyraźnie to. Fiolet. Fioletowy kredyt. No spoko, spoko. Nowa zwycięska poza. Legendziego. Ale przydałaby się już jakaś legenda. Liczę tak, żeby... Um, z pięć legend. Z pięć legend, żeby mi wypadło. Tak pi razy drzwi. Wszystko tutaj z rocznicy. I teraz legenda. Ha, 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 ha. E, skórka, beduinka, cholercia. O, no dobra, jest z rocznicy, fajnie, tysiąc kredytów zaoszczędzonych, ale to nie jest z tej edycji. Ale okej, spoko, jest legenda. Dobra, jedziemy dalej. Teraz też będzie legenda. Nie, kurde. Zużyłem już limit. <laughs> O, okej. Spóźniłem się o jedną <laughs> skrzynkę. Pospieszyłem się, tak jest. E, okej, dobra, spoko. E, jest melon, Mejka, dobra. Ja bym to kupił. Ja bym to kupił, tą skórkę. No, więc... Już jest dobry opening. Ten opening już mi się podoba. No, fajna Mejka. Dobra. Jedziemy z kolejnym lootboxem. Wiecie co, ja już, ja już naprawdę na te kwestie graffiti... Ja już na to nie patrzę. <laughs> O! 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 O kurde! Cztery skrzynki, trzy legendy. Mmm! Mm. Korsarz. To też jest z zeszłego roku. Ale spoko. Nie narzekam. Okej. Jedziemy z kolejną. Kurczę. Niezły. Teraz będzie legenda. Nie. <laughs> No, skórka dla e, Doomfista.
Idziemy dalej, jedziemy dalej. A, już chyba tutaj widzę. Będzie jeszcze, jeszcze ciekawiej będzie. Coś się będzie jeszcze działo. Coś tak czuję. Że to jeszcze nie koniec. piętnaście za nami, jeszcze dwadzieścia. Czyli nawet nie jesteśmy w połowie, a już jest całkiem spoko. No, tu mnie nic nie obchodzi. A dobra, zatrzymajmy się na chwilę. Widzicie, są flagi. Jest yy, flaga Portugalii, flaga Argentyny. Miejmy nadzieję, że dobrze powiedziałem. <laughs> I pamiętacie, w zeszłym roku był motyw z tym, że była flaga Polski na stronie internetowej i ona zniknęła. Nie wiem, dlaczego się nie pojawiła. Możliwe, z tego co pamiętam, to coś tam było z orzełkiem chyba. Nie pamiętam, nie pamiętam jak to szło. To było rok temu. No i, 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 i... Może w tym roku będzie. Może w tym roku. Dobra, otwieramy. O, i taniec, okej. Jest taniec dla Baptista, spoko, spoko. O, to dopiero pierwszy taniec. Dobra, ale coś dawno nie było mm, legendy. Coś dawno legendy nie było. By się przydała. Naprawdę by się przydała teraz jakaś legenda. No. Dziękuję. Dziękuję Blizzard, dziękuję. Z letnich igrzysk, okej, spoko. Łapacz. Całkiem fajna, sympatyczna skórka. Ale jak do Winstona to już wolę tego gargulca. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Jeszcze tak z, z dwie, trzy. Jeszcze trzy legendy. Jeszcze trzy legendy. Z tej edycji bym chciał, bo jak na razie tylko jeden przedmiot z tej edycji mi wypadł. Niedobrze. O, i, i, jest! Tak jest, jest, jest. Ja, by, ja bym to kupił, ja chciałem to kupić, naprawdę. Jest, dobrze, dobrze. Już naprawdę ten opening jest bardzo, bardzo sympatyczny. Powiem wam szczerze. No, świetna skórka. Zupełnie coś innego. Dobra. O, to jeszcze tak z dwie legendy, żeby były. To już będę spełniony. No. O, o, już duplikaty lecą. O, już duplikaty lecą. Dla wdowy. Uuu, duplikaty.
Uuu, osiem lootboxów. No to, to już tak może jedna legenda. O! Kurde, no dobra, no fajnie, jest legenda, cieszę się. Okej. Ale z... znowu z letnich igrzysk. Okej, dobra. Jedziemy dalej, już zostało... O! Okej. Okay. No dobra, no, no dobra, fajnie, jest. Okej. Z pierwszej edycji archiwów. Skórka, która tysiąc kredytów tylko kosztuje, którą bym kupił na luzie, mam szesnaście tysięcy, mógłbym sobie na luzie pozwolić na tą skórkę. Ja wolę, żeby wypadały mi skiny, które kosztują trzy tysiące. No dobra, no, fajnie, fajnie, dużo legend, naprawdę dużo legend mi wypadło. A TeKo narzeka. <laughs> Dużo legend wypadło, a TeKo narzeka, no co za koleś. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Już nie liczę, że wypadnie jakaś legenda, tylko cztery zostały skrzyneczki, więc już nie liczę na pomarańcz, ale kto wie, ale kto wie. Zasuwamy. Dwie. Dwie skrzyneczki. No i ostatnia, moi drodzy, ostatnia. Zaczynamy. Trzy, dwa, jeden. Tak jest! Tak jest! Tą też chciałem sobie kupić. Mm, mm, mm. Oddział prewencji. W ogóle też, słuchajcie, taka anegdota. No, skórka jest ładna. Jest mo- ciekawy motyw związany z policją. A jest strona, taka wiecie, anglojęzyczna, która bardzo, bardzo skrytykowała Blizzarda za to, że dali e, skórkę policyjną, że jest jakiś bohater za, e, przebrany za policjanta. Nie ukrywajmy, faktycznie są przypadki, gdzie policja nadużywa przemocy, ale no koniec końców jest potrzebna, co nie? I, a ta strona skrytykowała, e, bo no, bo policja na świecie w U S A jest przemoc i tak dalej i Blizzard e, e, robiąc skórkę policyjną, znaczy, że popiera. Popiera takie zachowanie, popiera militaryzację policji, popiera e, agresję, coś takiego. Proszę was, no. Nie można zrobić ładnej skórki, to jest fikcyjny świat, fikcyjna postać. Ładna skórka jest po prostu, no.
Okej, moi drodzy. Ej, naprawdę. Dużo legend wypadło. Naprawdę fajny, spoko opening. Jestem zadowolony, ale okej, to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Została mi legendarna skrzyneczka. Tak jest. Zobaczymy, co na mnie czekało calusieńki rok. Dobra, otwieramy. I... Ale muzyczka. Tyry, ty, tyry, ty, ty. I to na mnie czekało. Tak czy siak bym to kupił, ale spoko. To mi się podoba też ta skórka. Może nie tylko, niekoniecznie ta skórka mi się podoba, tylko motyw, że jest wiele postaci ludzkich, które mają skiny zamieniające ich w cyborgi, w roboty, coś takiego. Zarya, żołnierz, Torbjorn. O, i, i, i to jest właśnie to, co mi się podoba w wielu przedmiotach kosmetycznych, że jest zachowany taki jeden klimat, jeden motyw. Są skórki pirackie, włókno węglowe, pozłacane, cyborgi, coś w tym stylu. To mi się podoba. Dobra, moi drodzy, ale nadal to jeszcze nie koniec. To sobie zostawię na przyszły rok. Mam szesnaście tysięcy kredytów. Ja sobie teraz, teraz otworzę te wszystkie pozostałe lootboxy, które wam pokazywałem. Z tym, że um, na filmiku zrobię tak, na filmiku umieszczę tylko skrzynki, gdzie są legendy. Coś takiego, żeby nie przedłużać. Naprawdę, żeby już nie przedłużać e, tego filmu, a następnie sobie zobaczę, czego mi brakuje i pokupuję te, pokupuję to wszystko. W końcu jakaś legenda. Otworzyłem wszystkie te z archiwów dziesięć, czekaj, siedem, siedemnaście skrzynek. Teraz osiemnasta i w końcu jest jakaś legenda. O Jezusie. Ale bardzo ładna. Tragedia. Dobra, jest legenda, ale na dwadzieścia lootboxów tylko dwie legendy. Tragicznie to trochę mi poszło. Okej, to jest bardzo ładna skórka. O. Zaoszczędzone trzy tysiące kredytów. Masakra.
Wow! W końcu! Jakaś legenda. Dzięki Blizzard! O Boże. Rocznicowe y, skrzynki świetne. Pozostałe? Tragedia. <laughs> O. O, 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 to, to jest też coś, to co mówiłem. Um, mech. Fara za cyborga. W cyborga zmieniona. No. Okej. Te, te skórki już znacznie lepsze. I znowu kolejny właśnie bohater zmieniony w cyborga. Dobra, otworzyłem dzisiaj jakieś dziewięćdziesiąt lootboxów. Uff, ale teraz, moi drodzy, czas na wielkie zakupy. E, zanim to e, zaczniemy, muszę zobaczyć, czego mi brakuje. Czyli weźmy sobie filtry i teraz tak. Halloweenowa groza, zimowa kraina czarów, księżycowy nowy rok, archiwa i rocznica i, i, i nieposiadane. Ok, czyli teraz będę widzieć tylko przedmioty te, te, których nie mam. Dla Any mam wszystko, dla Ash, co, czego nie mam? Nie mam potańcówki, czyli czy kupować? A kupmy. Co tam? Dla Baptista. Czego nie mam dla Baptista? Graffiti. Odblokuj. Ty, a nie dostałem tego? Graffiti? Zwykły biały przedmiot i mi nie wypadł z trzydziestu pięciu skrzynek? Wow. Dla burzyciela. Czego nie mam dla burzyciela? Emotka. Chomiczy taniec. Dobra, bierzemy. Kupujemy. Skórki. No, z tym poczekam jeszcze chwileczkę. Prezentacja zagrań. Kurczę. Drogie to wszystko, cholera, drogie to. O Jezu, drogie to wszystko. Czy to jest dobry pomysł? O Jezusie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. To jest wszystko takie drogie. O, dobra, tysiąc. Za tysiąc to mogę. Okej. Makri- O, to muszę kupić, zadymiarza. To muszę. To sobie powiedziałem, że chcę kupić. To to kupię. Okej, dobra. Uuu, już pięć tysięcy, pięć i pół poszło od kredytów. Ała, Moira, co to jest? Naukowiec. O Jezusie. Nie starczy mi. Nie starczy mi tych kredytów w życiu. O, dobra, to mogę kupić za tysiąc. Torbjorn. Okej, to też mogę. To, co jest za tysiąc, to, co jest za trzy tysiące, nie kupię. Nie, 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 nie. To jest za drogie to wszystko. No. Czarna lilia, to mogę. Gargulec. O, cholera. Oje.
Dobra, emotki, pokupujmy emotki. Prezentacja zagrań, dobra. O, to muszę mieć, to jest świetne, to jest świetna prezentacja zagrania, dobra. Czekajcie, tu jest za... Okej. A, trzy skiny mogę sobie kupić tylko. Dobra, to weźmy sobie, kupmy dla Winstona gargulca. O, dla, dla Fary skafander. Okej. I to wszystko, dobra, zostawię sobie te kredyty, ile mam? cztery dwieście. Dobra, zosta- zostawię już sobie, już, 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 już nie, nie będę ich wydawać, tych kredytów. Okej, moi drodzy, wielkie otwieranie lootboxów, największe w mojej karierze, już za mną, tak samo jak wielkie zakupy, takich jeszcze nie było. E, Ciekawe, naprawdę ciekawy odcineczek sądzę, e, że to będzie. Dlatego mam nadzieję, że wam się spodobał. piętnaście tysięcy kredytów od tak. O, dobra, moi drodzy. <laughs> Trzymajcie się, cześć. Śmiało zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej i koniecznie naciśnijcie dzwoneczek, wtedy zawsze będziecie informowani o najnowszych filmach. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia mojego sklepu z koszulkami Overwatcha na kapsel kropka p l. Oczywiście zachęcam do obejrzenia proponowanych filmów oraz polubienia mojego fanpage'u. W opisie znajdziecie najważniejsze linki.